Być mistrzem to jest najważniejszy cel.
To jest coś lepszego niż, uważam, zakochanie się, tak?
Ja bym mogła to porównać do na przykład urodzenia dziecka, tylko że <laughs> nigdy nie mam dziecka i nigdy go nie urodziłam. Podejrzewam, że to by mogło być blisko znaczne, ale to bym musiała zapytać mamy.
No po prostu <laughs> to jest takie wielkie wow. Do tej pory najlepsze emocje, jakie przeżyłam chyba w życiu.
To jest naprawdę coś, co chciałoby się przeżywać na nowo.
Wygrywanie można porównać do motylków w brzuchu.
Po 30 latach ktoś zrobił coś za mnie, nie? <laughs> Że mnie się nie udało, mimo że byłem reprezentantem Polski w tej kategorii wiekowej starszym. Nie udało mi się takiego sukcesu osiągnąć i teraz się cieszę razem z nimi. To jest coś fajnego, naprawdę pięknego.
Nie ma nic piękniejszego niż wygrywać. Niezależnie od tego, jaka ranga rozgrywek, zawsze wychodząc na boisko, czy jako zawodniczka, czy jako trener, celem jest zwycięstwo.
Niesamowite uczucie, piękne. Kiedy wznosiliśmy puchar, podobała mi się jeszcze jedna rzecz, że kiedy rozbrzmiewał znany utwór We Are The Champions, no nasze dziewczyny jednak śpiewały Ja kocham Polskę. Także to było takie bardzo, bardzo fajne, budujące, że one się z tą Polską utożsamiają.
Przed wylotem do Szwajcarii dostałam takie pytanie, czy już myślałam o tym, jak wznoszę puchar za pierwsze miejsce. No ale odpowiedziałam, że jeszcze właśnie nie myślę tak o tym, bo skupiam się na razie na pierwszym meczu.
My leciałyśmy tam, wiedziałyśmy, że jedziemy tam osiągnąć jak najlepszy wynik. Podejrzewam, że żadna z nas nie spodziewała się, że dojdziemy tak daleko i że zdobędziemy tego mistrza Europy. No, chciałyśmy po prostu pokazać to, co trener z nami testował przez te i przerabiał z nami przez te parę lat i wypaść po prostu na tych zawodach jak najlepiej.
Tam jak się leci, to się nie myśli o tym, o medalu czy o ostatnim miejscu, tylko o tym, żeby zagrać jak najlepiej, żeby wszystkie założenia, które miałyśmy przed tymi mistrzostwami założone, żeby wyszły jak najlepiej.
No, ciągle prześladowało mnie ta myśl o tym meczu, że naprawdę możemy wygrać z tymi Belgijkami, bo są w naszym zasięgu i Jeszcze jak tam sama patrzyłam w internecie jakieś skróty z ich meczów, to tak sobie pomyślałam, że kurczę, że jednak można z nimi wygrać.
Czeka nas jutro mecz z Belgią i nikomu nie muszę mówić, jaki to jest ważny mecz, prawda? Tego nie musimy przypominać, nic tutaj dodawać. To, że żeśmy awansowali do tej najlepszej czwórki drużyn w Europie, to jest naprawdę bardzo duży sukces, jak na razie największy w historii piłki kobiecej. Ale my musimy myśleć o czymś więcej. O tym, żeby coś więcej osiągnąć, dlatego że nas jest po prostu, dziewczęta, na to stać. I my musimy właśnie to zrobić. Nas jest stać na to, żeby osiągnąć dużo, dużo więcej. Dziewczyny, natomiast nie chciałbym, żebyśmy myśleli tylko i wyłącznie o jutrzejszym meczu w kategoriach wyniku, że my myślimy, co będzie, jaki wynik, co potem będzie się mówiło i tak dalej. Nie. My mamy się skupić na zadaniu, które nas czeka do wykonania. My mamy się skupić na konkretnych elementach naszej gry w ataku, w obronie, na naszych stałych fragmentach gry, w ataku, w obronie. My te wszystkie elementy, które ćwiczyliśmy podczas kolejnych zgrupowań, jutro musimy pokazać na jak najwyższym poziomie.
Of Poland.
Veuillez respecter pour l'hymne national belge.
Tak, jak coś będzie się działo. Czekaj, czekaj, bo teraz jest sytuacja.
Gol! Gol, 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 gol! I teraz jest 1-0 dla nas. Nasza piona strzeliła. 1-0. Dobra, dobra, jest.
Ewka Pajor strzeliła bramkę i tak się cieszyły z Kamykiem, że Kamyk ją powaliła na ziemię. I ja się zapytałam Ewki, czy ona pamięta to, a ona mówi, że nie. I to jest właśnie to, że w takiej wielkiej euforii czasami nie panuje się nad swoimi emocjami, nad swoim ciałem. I naprawdę można też nie pamiętać jakiegoś tam fragmentu właśnie.
Kto chce się pobawić w operatora kamery?
Ja.
No to dawać. Kto chce kręcić?
Ja mogę.
<laughs>
Ja będę śpiewać.
Trzymaj. Nagrywa się.
Nagrywa się i jest ustawione.
Już mogę? No mam.
No.
Już mogę?
No i...
Wina, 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 niech żyje nam wina! I tańczmy, wesoło się bawmy! Wina, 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 Właśnie myślę, że to takie właśnie nasze latanie z mikrofonem, na przykład moje czy koleżanki z kamerą, to właśnie to była ta nowość i dlatego tak chciałyśmy zobaczyć, jak to jest, jak to wygląda i w sumie dlatego też tak latałyśmy, ale to też było w pewnym sensie takie odskocznia od tych wszystkich meczów, takie rozluźnienie, później zobaczenie, jak to wygląda tak z boku.
O, Patty! Witamy Patty! Proszę bardzo, nasza kochana gwiazda z obrony, środka obrony, nasza lewonożna obrończyni.
Tak, Blondie.
Patty, jak tam po meczu? Jak się czujesz?
No, jestem trochę pobijana, ale myślę, że
Ale co cię boli?
wszystko.
A nie pomógł ci dzisiejszy basen?
Trochę pomógł.
A smakował ci obiad?
Nie jadłam.
A oto reszta naszej kochanej ekipy. Proszę, proszę ładnie.
Pozdrawiam mamę, tatę, babcię, siostrę, brata i ja pozdrawiam mamę Pauliny, która pozdrawia myli.
A ja pozdrawiam mamę Uli, która myli Ulę ze mną i Ula pozdrawia mamę Uli. Tak? Tak.
Bela, pokaż, jak ci dobrze. Pokaż, jak ci dobrze.
A, ej, Bela, podnieś rękę.
No podnieś.
Podnieś rękę.
Jest to drużyna poza boiskiem. Każda z dziewczyn praktycznie z innego klubu, z innego miasta, odległego nieraz od siebie o 300, 400, 500 kilometrów, a mimo to dziewczyny zachowują ze sobą kontakt mailowy, SMS-owy czy na Facebooku. I to powoduje, że ta drużyna tworzy się nie tylko w momencie, kiedy przyjeżdża na zgrupowanie, ale w tym czasie między zgrupowaniami. Jest to grupa wyjątkowa, bo teraz odszedł jeden rocznik, 96, ten najstarszy, a mimo to dziewczyny utrzymują ze sobą kontakt, spotykają się, czas wakacji spędziły razem, także to stanowi o tej wyjątkowości, a zarazem ma przełożenie na to, co się dzieje już później na boisku, bo mając takie, a nie inne kontakty, jedna za drugą wówczas zostawi życie na boisku.
Nie, jeszcze nie byłam w takiej drużynie, która tak była bardzo zgrana ze sobą i pomagamy sobie do tej pory, chociaż nie gramy już w reprezentacji razem, bo podzieliłyśmy się, jeden poszedł do dziewiętnastek, reszta została nadal w siedemnastkach, ale mamy nadal ze sobą kontakt, kontaktujemy się, pomagamy sobie, jak możemy.
Z dziewczynami, z którymi zdobyłyśmy mistrza Europy, czułam się zdecydowanie lepiej, pewniej niż w drużynie, mimo to, że z dziewczynami z drużyny też jestem zgrana. Ale no, uważam, że przez duży czas i długie lata na przykład, właściwie wątpię, żeby jeszcze kiedykolwiek, czy w kadrze U-17, czy w drużynie po prostu znalazły się dziewczyny, które mogły być tak samo zgrane jak my.
Atmosfera jest bardzo ważna, jedną z ważniejszych rzeczy, bo to jak się zachowujemy poza boiskiem, to też ma przełożenie na boisko i że każda siebie wspiera, że nie ma tak, że jak któraś coś zwali, to że po prostu na nią każda krzyczy albo coś, tylko po prostu wspieramy siebie nawzajem.
I myślę, że na pewno takie gry, zabawy wspólne poza treningami, takie rozmowy nawet między nami to daje bardzo dużo, bo wiemy każdy, jaki ma wtedy charakter, jak do niej podejść, jak zmotywować, jak czasem ochrzanić, żeby było lepiej po prostu, a nie żeby się załamała dziewczyna.
Te dziewczęta, one są świadome nie tylko swoich celów sportowych, ale również życiowych. To jest grupa dziewcząt inteligentnych przede wszystkim, które łączą rozwój sportowy z tym rozwojem życiowym, z edukacją. To jest bardzo ważne. One sobie wszystkie zdają z tego sprawę. Zresztą nawet w wywiadach, które były z nimi przeprowadzane, one świetnie wypadały w tych wywiadach i wypowiadały się bardzo inteligentnie, bardzo rozsądnie, także na pewno pod tym względem jest to wyjątkowa grupa. Podkreślę jeszcze, że są to dziewczyny bardzo ładne, także to też ma swoje znaczenie. Tak jak powiedziałem, pełna koncentracja od tego momentu. Widzieliśmy, jak grają Szwedki. Tak jak powiedziałem, jeśli my swoje wszystkie elementy przygotowania, które żeśmy non-stop ćwiczyli, taktykę gry w ataku, w obronie, stałe fragmenty gry, które są naszym wielkim walorem, jeśli wszystkie elementy przygotowania pokażemy na najwyższym poziomie, a stać nas na to na pewno, na tym poziomie, na którym prezentowaliśmy je do tej pory, to będzie dobrze.
Marta Turmo, która gra w drużynie Hiszpanii, ma dziś urodziny i chciałyśmy jej złożyć najserdeczniejsze życzenia i mamy taki malutki torcik. Marta miała wtedy urodziny. Ja wpadłam na taki pomysł właśnie, żeby tam jakiś jej mały tort kupić. Poszłam do Ewy, zapytałam się, co ona o tym sądzi. No ona też powiedziała, że to jest taki fajny pomysł. No i właśnie jak tam zeszłyśmy później do holu, to poczekałyśmy właśnie na nią i dałyśmy jej ten prezent. To było też właśnie takim małym klockiem do tego, żeby pokazać, że my jednak nie jesteśmy taką drużyną egoistek, że potrafimy komuś też zrobić niespodziankę.
Nie ukrywam, no ja to prawie zeszłam tam na zawał <laughs> na tej ławce i ja mówiłam dziewczynom, że będę do nich, że będę ciągle im podpowiadać.
Pole karne, dziewczyny! Stań przed
W tych ostatnich 10 minutach to był taki czas, że no naprawdę ten stres był jeszcze większy, ale no widzisz, ciągle właśnie rola kapitana jest taka, żeby ciągle je podbudowywać, że po prostu im mówić takie ciepłe słowa.
Chodź,
<laughs>
Panowie!
Dziewczyny, tego spotkania nie można ocenić. To spotkanie oceni historia. Zrobiliście wielką, wielką rzecz dla polskiej piłki kobiecej i nie tylko. Największy sukces polskiej piłki to dzisiejsze wasze zwycięstwo. Dziewczyny, wielkie dzięki za to, co zrobiłyście.
Myślę, że w pierwszej połowie już mogliśmy rozstrzygnąć ten mecz, bo mieliśmy dwie stuprocentowe sytuacje. No nie udało się i druga połowa na pewno była troszeczkę bardziej wyrównana, ale w całokształcie zasłużyliśmy zdecydowanie na to zwycięstwo.
Myślę, że na długo zapadniemy w pana pamięci.
Ja też tak myślę.
Puchar jest nasz, bo puchar się nam należy. Nikomu, nikomu, nikomu nie damy, bo puchar jest nasz. I się tu chowam na niebo.
Teraz już naprawdę wysoko sobie postawiłyśmy poprzeczkę i myślę, że teraz już drugie miejsce nas nie będą zadowalać, że będziemy dążyć tylko do najlepszych, żeby być pierwsze i że drugie to już to jest minimum, że pierwsze to jest maks i to jest dopiero wtedy dobrze wykonana robota.
No, but we could have everything and you did everything for us. Thank you very much.
Sister, gonna sit around weeping for your lost tomorrow.
Honey, is the truth I found. One that you may wanna follow. Every day is new. Sunshine comes shining through. The past is gone. Your whole life is moving on. So wake up. Oh, oh, oh. So get yourself up. Oh, oh, oh. Brush out your curls and get up. Mm-hmm. Get with it, girl, and get up.
Tędy mamy wychodzić?
Sister, don't get sour. All the things that life has thrown you.
Myślę, że po finale zmieniło się postrzeganie dziewczyn grających w piłkę, że to nie są tylko chłopczyce ścięte na krótko i które o siebie nie dbają, tylko to są naprawdę piękne dziewczyny, które potrafią o siebie zadbać, potrafią wyglądać. I tak jak też zauważyłam na innej stronie, że teraz postrzeganie kobiety, że grasz jak baba, nabiera zupełnie innego znaczenia. To, że też ma związek, że to nie jest jakaś chłopczyca, tylko to jest naprawdę piękna dziewczyna, która potrafi grać w tą piłkę. I naprawdę potrafi się tym cieszyć.
Znaczy jak byliśmy w Warszawie i była na przykład ta sesja, to widzisz, no panie potrafiły podkreślić nasze właśnie walory i tak dalej i my się czułyśmy na przykład z tym dobrze. I to nie jest tak, że my widzimy tylko piłkę i korki i w ogóle najlepiej to ściągnąć w ogóle włosy i wsadzić sobie, nie wiem, no kolczyk w ucho, tak, i wyglądać, no nie, upodabniać się na przykład do chłopaków. No to mówię, zależy od dziewczyny i dziewczyna wybiera, jak chce wyglądać.
Myślę, że ludzie po tym, jak zobaczyli, jak gramy w piłkę, zobaczyli, że piłka jest piękna, tak jak piękne są Polki. <laughs>
We're going out, it's a beautiful day. Looks like the sun is here to stay. Birds sing for summer, the grass. I wanna, I wanna, I wanna hold on to this electric feeling.